Staram się tym młodym ludziom przede wszystkim przekazać zasady profesjonalnej pracy, profesjonalnego podejścia do zawodu, zawodu bardzo ciężkiego, niewdzięcznego z jednej strony, a z drugiej niezwykle pięknego. Musimy po prostu włożyć w to wszyscy zawsze dużo pracy, żeby efekt był jak najlepszy i przede wszystkim to im chcę przekazać. Podczas prób jest praca taka bardziej, nazwijmy to, techniczna od strony właśnie warsztatowej, a podczas koncertów dochodzą emocje, dochodzi ten moment właśnie tego czegoś, czego się nie da nauczyć, czego się nie da przekazać też podczas prób. Już mieliśmy kilka takich przeżyć wspólnych na estradzie w Filharmonii, które na pewno zostaną w mojej pamięci, mam nadzieję, że również i studentów.